Hola chicos! Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o jednym z najważniejszych hiszpańskich verbos de cambio. Verbos de cambio to są czasowniki, które mówią o zmianie. O zmianie, która dokonuje się na rzeczach i na osobach. Jednym z najważniejszych verbos de cambio jest hacerse. Hacerse znaczy stać się, zostać. Hacerse mówi o zmianie, szczególnie związanej z życiem zawodowym, z życiem religijnym bądź z filozofią życiową. A więc hacerse empresario, zostać przedsiębiorcą. Hacerse budista, zostać buddystą. Oczywiście ten kontekst, o którym najwięcej się mówi, jest to prawdopodobnie życie zawodowe. A więc popatrz na dwa przykłady, jak można użyć hacerse w zdaniu. Después de la carrera, Juan se hizo abogado. Po studiach Juan został prawnikiem. Manuela terminó las escuelas y se hizo veterinaria. Manuela ukończyła szkoły i została weterynarzem albo weterynarką. Alejandro dejó su trabajo y se hizo agente inmobiliario. Alejandro rzucił swoją pracę i został agentem nieruchomości. Więc pamiętajmy, że hacerse jest to zmiana przede wszystkim na ludziach i jest to zmiana pożądana przez nas. A właśnie a propos filozofii życiowej, po hacerse możemy użyć na przykład vegetariano albo vegano. Paula se hizo vegana hace 5 años. Paula została weganką 5 lat temu. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Hasta luego!